Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na temat pandemii z perspektywy geopolitycznej. Kluczowa sprawa, czyli wprowadzenie rządu światowego, na czym zależy iluminatom i jak wygląda sytuacja rządzących na całym świecie, ponieważ iluminaci przez pandemię wpuścili wszystkie kraje i ich elity rządzące w pułapkę. Prześledźmy, w jaki sposób ta pułapka wygląda. Jak dobrze pamiętamy, no pandemia trwa już prawie 2 lata, w związku z czym każdy rządzący stał przed dylematem, czy już od samego początku wprowadzać lockdowny, czy jak najbardziej tych lockdownów unikać, bo jak dobrze wiemy, bardzo było to niedobre dla gospodarki. Możemy sobie to prześledzić na przykładzie Polski. Jak dobrze pamiętamy, gdy wprowadzono pierwsze lockdowny, oczywiście przedsiębiorcy nie byli zadowoleni, ponieważ ukróciło im to biznes. Wtedy zwróćcie uwagę, że opozycja oczywiście była po stronie przedsiębiorców, czyli narzekała, o Jezu, rząd blokuje gospodarkę, znowu jest to niedobre dla Polaków. Czyli rządzący byli w pułapce, ponieważ jeżeli wprowadzali lockdown, automatycznie mieli dużą część społeczeństwa przeciwko sobie, tych ludzi, którzy obrywali finansowo na zamknięciu gospodarki. Ale spójrzmy w drugą stronę. W momencie, kiedy rządy nie wprowadzają żadnych obostrzeń i nie wprowadzają lockdownów, wtedy opozycja zaczyna mówić coś zupełnie innego. Rządzący narażają zdrowie ludzi, rządzący powinni wprowadzić obostrzenia. I tu widzimy tą schizofrenię, w którą opozycja została wciągnięta i to, że rządzący nie mieli dobrego wyjścia, ponieważ tak, wprowadzicie lockdowny i obostrzenia, duża część społeczeństwa będzie niezadowolona, a opozycja oczywiście będzie stawała wtedy po stronie wkurwionych przedsiębiorców i mówić, rząd niszczy gospodarkę, rząd ogranicza prawa do prowadzenia firmy. Jeśli nie wprowadzą lockdownu tylko po to, żeby ochraniać gospodarkę, oczywiście opozycja zacznie ujadać, kurwa, w drugą stronę, czyli narażają obywateli, jakie to jest niebezpieczne, rząd jest nieodpowiedzialny, naraża obywateli. Tu możemy zobaczyć, że nie ma dobrego rozwiązania dla rządzących. I o to właśnie chodziło iluminatom, ponieważ jeżeli będą chcieli wprowadzić rząd światowy, to wtedy będą mieli pretekst, bo pokażą, zobaczcie, żaden rząd się na świecie nie sprawdził, w związku z czym w przypadku podobnych rzeczy jak taka pandemia musimy stworzyć organizację ponadrządową, która będzie to wszystko koordynować, dzięki czemu unikniemy w przyszłości czegoś takiego jak pandemia. Jest to celowy zabieg iluminatów, żeby osłabić wszystkie rządy, niezależnie od ustroju, niezależnie od tego, kto w nim rządzi, kto w takim kraju rządzi, wszystkie rządy obrywają, a opozycja oczywiście będzie zmieniać zdanie tak, jak jest jej wygodnie. Także w taką pułapkę iluminaci wpuścili wszystkie kraje I przy okazji wszystkich rządzących, tylko po to, żeby osłabić całą władzę na świecie i łatwiej móc przeforsować nic innego jak rząd światowy, czyli tak zwany New World Order, nowy porządek świata. Moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i oczywiście ku chwale ojczyzny.